Dużo się mówi o ludziach, którzy zostali wykorzystani przez księży. Czasami jednak mam wrażenie, że mówi się o tym dlatego, żeby zrobić tanią sensację, a nie dlatego, żeby realnie pomóc tym ludziom. Dlatego zaprosiłem gościa. Jest psychoterapeutą, który między innymi pomaga osobom skrzywdzonym. Natomiast jest też księdzem katolickim. Tomasz Matyjaszczyk razem ze swoją fundacją Składak pomaga właśnie takim osobom. I o tym opowie w dzisiejszym wywiadzie. Tomek, jesteś psychoterapeutą, który pomaga osobom skrzywdzonym przez duchownych, a jednocześnie jesteś duchownym, jesteś księdzem katolickim. Dlaczego w ten sposób pomagasz ludziom? Co cię do tego skłoniło?
Okej, myślę, że na tą historię można poskładać kilka takich elementów. Po pierwsze, czemu jestem duchownym? Po drugie, czemu właśnie ciągnie mnie w takie przestrzenie. I chyba zaczyna się to dosyć wcześnie. Jak byłem w szkole podstawowej, to tak miałem, że byłem generalnie dobrym uczniem i no, nawet w którymś momencie w szkole jakąś tam najlepszym, ale równocześnie lubiłem się zadawać z tymi tak zwanymi słabymi uczniami, którzy mieli różnego rodzaju problemy, w tym też problemy chuligańsko-prawne, już się wtedy zaczynały. I to było ciekawe, że potrafiłem jakby trzymać się dobrze z nimi, ale też trzymać się dobrze z tymi, którzy byli czasami przez nich prześladowani. Niektórzy albo sam tak o sobie myślałem, albo niektórzy mnie tak zaczynali nazywać, że jestem taki swoisty Robin Hood. Że generalnie zawsze mnie ciągnęło tam, gdzie widziałem ludzkie cierpienie i starałem się stawać po stronie tych, którzy cierpią. To był taki rys taki bardzo, bardzo pierwotny. Widzę, że to po prostu jest jakoś w moim życiu. Później, czemu akurat w tej przestrzeni? No w tej przestrzeni pierwszy jakiś taki impuls, że dotarło do mnie, że takie dramaty się rzeczywiście dzieją, to był w rozmowie z tobą 19 lat temu, kiedy byłem parę tygodni po święceniach diakonatu. Opowiadałeś mi o sytuacjach, o których słyszałeś z pierwszej ręki i tak sobie myślałem wtedy, że jakoś mnie to wstrząsnęło. Ale nie od razu zaczęło się jakieś działanie w tym kierunku. No potem parę miesięcy później zostałem księdzem. Ale ten rys taki właśnie bycia zawsze po stronie tych, którym jest najgorzej, miałem w sobie na tyle mocny, że no na przykład w ruchu charyzmatycznym też jestem długie lata. Zawsze fascynowały mnie różnego rodzaju sytuacje uzdrowień i jakichś takich bardzo wyraźnych manifestacji działania Pana Boga, ale zawsze w takich sytuacjach zatrzymywała się moja uwaga na tych, którzy, no dobra, ale przecież są tacy, którzy nie zostali uzdrowieni, nie? Ale są przecież tacy, którzy nie zostali uwolnieni, nie? Że super jest to, co Pan Bóg zrobił, ale chyba czuję się jakoś posłany do tych, którym się nic nie stało, przynajmniej w danym momencie, nie? Którzy z takim rodzajem cierpienia, jakim przyszli, z takim wychodzą, z takim rodzajem bólu, z jakim przyszli, z takim wychodzą. I to był na pewno jakiś kolejny rys.
Trochę idąc za tymi doświadczeniami, był taki moment, że mieszkałem we wspólnocie ewangelizacyjnej, gdzie sporo rzeczywiście głosiliśmy Ewangelię w różnych takich bezpośrednich spotkaniach, między innymi Przystanek Jezus ta wspólnota organizowała, więc pojawialiśmy się rzeczywiście w różnych miejscach i tam się też pojawił taki moment pod tytułem zaczęliśmy widzieć, że samo opowiedzenie człowiekowi o pięknym, wspaniałym, kochającym Bogu, że samo nawet doprowadzenie człowieka do doświadczenia Jego miłości, to jest coś, co nie zawsze wystarcza. Po jakimś czasie widzieliśmy, że niektórzy z tych ludzi trafiali po ewangelizacji do nawet naszego domu, żyli z nami parę miesięcy, wydawało się, że ich życie jakoś wraca do pewnej równowagi, do pewnej normy, że no teraz będą żyć zupełnie inaczej. Wyjeżdżali z tego domu i okazywało się, że często wielu z nich wracało do dokładnie tego, co było, zanim do nas trafili. Więc wtedy zacząłem szukać innych narzędzi, nie? Przy całym moim zaufaniu do Pana Boga, który już wtedy miałem, jakoś miałem takie poczucie, że samo głoszenie tylko Ewangelii, sama modlitwa za tych ludzi, nawet jeśli będą doświadczać Jego rzeczywiście niesamowitych działań, może być w niektórych sytuacjach niewystarczająca. Wtedy się w ogóle pojawił pomysł, żeby poszukać jakichś dodatkowych momentów, gdzie mógłbym się przygotować do rzeczywiście pracy z ludźmi, którzy pomimo spotkania z Bogiem jakoś nie potrafią ruszyć w to nowe życie. I wtedy zacząłem studiować psychoterapię, prowadzoną tutaj w Warszawie przez Stowarzyszenie Psychologów Chrześcijańskich. Czteroletnie studium, które bardzo dużo jakby zmieniło w takiej jakiejś mojej wrażliwości, na jakąś taką wrażliwość naturalną, o której mówiłem, że już się pojawiała w podstawówce. Nałożyło się potem też taka wrażliwość trochę wyuczona. Zacząłem umieć dostrzegać różne, różne trudności, z którymi się ludzie mierzą i jakoś próbować na to odpowiadać. No i w trakcie tych studiów spotkałem pierwszą osobę rzeczywiście z takim doświadczeniem. To był ktoś z dosyć bliskiego kręgu współpracowników. Relacja nam się robiła taka coraz, coraz, coraz bliższa i no i właśnie, i wtedy się okazało, że ta wtedy dziewczyna, dzisiaj już dorosła kobieta, rzeczywiście też przeszła tego rodzaju doświadczenie i jakby to była taka pierwsza osoba, której towarzyszyłem, gdzie krok po kroku bo widziałem niesamowite spustoszenie, które to doświadczenie w niej spowodowało. Trochę też od niej uczyłem się tej wrażliwości na ten rodzaj cierpienia. Jakiś czas później jakby do tego doświadczenia, do studiów dołożyło się też to, że biskup mnie wysłał na jedno z pierwszych szkoleń, które było prowadzone w Kościele katolickim. Powstawało coś takiego jak Centrum Ochrony Dziecka, w którym był taki pomysł, żeby rzeczywiście przygotować ludzi w Kościele do tego, żeby no żeby w profesjonalny sposób pomagać, nie? Pewnie założenie było takie, żeby tam rzeczywiście wysyłać ludzi, którzy mają już jakiś rodzaj wrażliwości, a potem, żeby im parę rzeczy też jakoś pomóc poukładać i potem pomóc to praktykować. Pamiętam doświadczenie tamtego szkolenia. Spotkaliśmy się w kilkanaście osób. Tam był jakiś prawnik, tam była jakaś pani psycholog, byli też już ludzie jakoś rzeczywiście pracujący z takimi osobami. No ja miałem wtedy doświadczenie tej jednej osoby. I pamiętam, jak trwało to szkolenie kilka, kilka dni, jak z wykładu na wykład była coraz cięższa atmosfera, nie? Że po prostu mieliśmy wrażenie, że po prostu nakłada się na nas po prostu tony, nie? Że każda kolejna przerwa, to już nawet nam się gadać o tym nie chciało, po prostu mieliśmy wrażenie, ja pierdziu, ale to jest ciężkie, nie? Ile to waży? I no tak po kilku dniach takiego doświadczenia rzeczywiście wyjeżdżałem wtedy stamtąd z takim poczuciem, bardzo ciężki temat, bardzo trudny temat i bardzo ważny temat. No i z jakby tego poczucia, że biskup mnie mianował jako duszpasterza takich osób, zacząłem w różnych sytuacjach o tym mówić. I bardzo się zdziwiłem, bo kiedy zacząłem mówić o tym przy okazji różnych rekolekcji, kursów, różnych działań ewangelizacyjnych, to wtedy mi się otworzyły oczy, tak już no właśnie szerzej jeszcze, bo zobaczyłem, jak wielu ludzi to dotyczy. Jak bardzo potrzebne było to, żeby zacząć o tym głośno mówić, bo to kiedy ja, nie wiem, w kazaniu, czy w jakiejś konferencji, czy w jakimś spotkaniu indywidualnym gdzieś dotykałem tematu, to potem się nagle okazywało, że ludzi z doświadczeniem seksualnym krzywdzącym, takim, w którym byli skrzywdzeni, jest mnóstwo, jest dużo więcej niż chciałem myśleć o tym wcześniej. A potem też jakby zacząłem też widzieć, że takich doświadczonych złym, nie ma dobrego wykorzystania, nie? Po prostu wykorzystanych seksualnie też przez duchownych, no też jest więcej niż mi się wydawało, zanim zacząłem o tym głośno mówić.
Mhm.
Nie?
Ja chciałbym teraz zadać trzy pytania, które pokazują trzy sfery, jak to na ciebie wpływa.
Mhm.
Pierwsze pytanie, jak to na ciebie wpływa jako na człowieka? Co ty czujesz jako człowiek, kiedy słyszysz takie historie, kiedy spotykasz się z tymi ludźmi, kiedy prowadzisz terapię?
Mhm. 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 Wiesz co? Nawet jak o tym rozmawiamy, to wyczuwasz, że się zaczyna robić ciężka atmosfera, nie?
Mhm.
To jest jakby naturalne. No to jest taki temat, że trudno o nim rozmawiać swobodnie i luźno. I to na pewno, co to we mnie robi, to zwiększa coraz bardziej chyba wrażliwość, nie?
Żeby dojść do tego, co mi to robi, to pewnie jakby warto też zobaczyć, jakie ślady czasami zostają w tych ludziach, nie? Że jak się nie zna tematu, to się czasami człowiekowi może wydawać, że a to tam takie jakaś niewinna zabawa, a to tam taki jakiś dotyk, a to tam nic się nie stało. Nie? No z perspektywy gabinetu terapeutycznego spotkałem jakiś czas temu kobietę, która trafiła do tego gabinetu po kilkudziesięciu latach od tego wydarzenia, która trafiła, bo otworzyły się jej wspomnienia, jak obejrzała któryś z filmów dotykających tego doświadczenia. No i po prostu wróciły jej wspomnienia, nie? I jakby zaczęła patrzeć na swoje życie i zobaczyła, jak wiele w jej życiu rzeczy było skutkiem tego, co się wydarzyło, kiedy była dziewczynką, nie? Że dzisiaj była babcią już, no ale nigdy nie była w stanie założyć rodziny, nigdy nie była w stanie wejść jakoś bardziej w bliskość z drugą osobą. No wprawdzie miała córkę, ale to był jakiś krótki związek. No i to doświadczenie niosła w sobie przez całe życie, na różny sposób jakoś je wypierając, nie? W zasadzie nie myślała o tym, a jednak ciągle to na jej życie wpływało, nie? Więc jak się spotyka takich ludzi, to po pierwsze, co mi to robi? Jest jakieś poczucie głębokie, kiedy uczestniczysz w czyimś cierpieniu, jakiegoś takiego ogromnego zaufania, którym cię drugi człowiek darzy. Nie? W sensie widzimy się pierwszy czy drugi raz, rozmawiamy o czymś i nagle wjeżdżają takie tematy i słyszysz, że nikt wcześniej w życiu o tym nie usłyszał. Nie? Więc to jest na pewno jakoś bardzo mocno jakoś nadające sens temu, co robisz, nie? Że nawet jeżeli z tej rozmowy niewiele wyniknie jakoś natychmiast albo nawet w jakimś procesie, nie wiem, jak to się skończy, to z perspektywy mnie, człowieka, który o tym słucha, to niesamowicie buduje jakieś takie poczucie znaczenia tego miejsca, w którym jestem. Ten rodzaj wrażliwości, ten rodzaj zaufania z drugiej strony. No to są po stronie ludzkiej takie bardzo, bardzo ważne czynniki. Co to jeszcze we mnie jako w człowieku zrobiło?
Chyba znowu potrzeba byłoby popatrzeć na to jakby z perspektywy innych osób, nie? Że to nie jest spotkanie ze zjawiskiem, tylko to jest zawsze spotkanie z cierpiącym człowiekiem. Nie? Tego się nauczyłem w spotkaniach z tymi ludźmi, nie? Że nie da się ich potraktować jako zjawisko społeczne. Nie? To jest człowiek z konkretną historią, z konkretnym cierpieniem. Więc to takie przeżywanie bliskości z drugą osobą, to jest też niesamowite doświadczenie. Nie? Jakoś to się potem przerzuca na wszelkie inne kontakty też, nie? Coś z takiej wrażliwości, której się uczę w takim kontakcie, potem myślę, że to też się przekłada na to, jak sam siebie traktuję, jak traktuję innych ludzi. Że dociera do mnie, że kiedyś, nie przypomnę sobie teraz autora, ale bardzo mnie jakoś inspiruje zdanie któregoś z takich terapeutów, który powiedział, że jak popatrzysz na człowieka z takim myśleniem, nie? Że każdy z tych ludzi kogoś stracił, czegoś się obawia i coś kocha, to zupełnie inaczej podchodzisz wtedy do człowieka. Nie? Każdy, niezależnie od tego, jakie ma wyznanie, niezależnie od tego, jaki ma światopogląd, jaką ma historię, każdy człowiek czegoś doświadczył, coś stracił, coś kocha, na czymś mu zależy, czegoś się boi. No w takich spotkaniach tego rzeczywiście można się uczyć bardzo, bardzo.
Pamiętam twój wpis chyba po pierwszym filmie Braci Siekierskich.
Mhm.
To był wpis takie uzewnętrznienie się. Napisałeś, że obejrzałem film, boli mnie głowa, nie mogę spać. Opisywałeś taki swój potworny stan, w którym się znalazłeś.
Mhm. Mhm.
Czy często zdarza się ci tak czuć, kiedy pracujesz z takimi ludźmi, czy kiedy jakby nadmiar tego zła dotyka ciebie?
Wiesz co, na pewno to już jakby wchodząc w jakiś warsztat psychoterapeuty, na pewno jakimś wyzwaniem i to jest jakieś ABC, którego trzeba się nauczyć, to umieć wychodzić z tych historii, nie? Bo jakby zatrzymać się w nich, no to okej, jakby metodą pracy, której się uczyłem akurat w tym studium, no to było takie no, mocne wejście też w sytuację człowieka i też praca swoimi emocjami. Nie? Więc potem, kiedy kończę pracę, kończę spotkanie, muszę umieć z tego wyjść, muszę umieć wrócić do swojego życia, bo inaczej jakbym spotkał jedną, drugą, dziesiątą osobę, która przeżywa coś takiego, w tym momencie w terapii mam 4 osoby akurat z takim doświadczeniem. Nie? Więc gdybym przeżywał cały czas to, co one przeżywają, no to właśnie, to byłbym w stanie 4 razy gorszym niż każda z nich, nie? Więc muszę się tego nauczyć, nie? I to jest pewnie coś, czego się człowiek uczy jakoś na początku tej pracy. Z jednej strony przeżywać, ale z drugiej strony umieć wrócić w swoje buty i do swojego życia, bo tak to by się rzeczywiście nie dało.
Czyli podzieliłeś się tym, jak to przeżywasz jako człowiek. Drugi aspekt. Jak to przeżywasz jako chrześcijanin, jako człowiek wierzący w Boga? Jak to wpływa na twój obraz Boga?
To się przekłada na coś, co w głowie jakoś mam, ale akurat w spotkaniach z takimi osobami to przełożenie jest rzeczywiście takie bardzo wyraźne. To znaczy na to, że w kontakcie z Panem Bogiem mogę być bardzo prawdziwy. Nie? Mogę przeżywać w ogóle wszystko. Mogę przeżywać żal, mogę przeżywać złość, mogę przeżywać nawet uczucia, których za bardzo nie lubimy w świecie kościelnym, niezależnie od pewnej denominacji, nie? Ale samo przeżycie nienawiści, w sensie czucie jej, jest jeszcze czymś absolutnie dla mnie akceptowalnym. Bóg się nie odwraca od ludzi, którzy czują nienawiść. Jeśli już, no nie wiem, Bóg się w ogóle nie odwraca od człowieka, ale jeśli już to mówi, nie realizuj tego w taki sposób, nie? Więc z perspektywy chrześcijańskiej zobaczenie Boga, który jest obecny bardzo blisko cierpiącego człowieka, który chce to cierpienie przyjmować, nie? Który czasami działa i człowiek jest uzdrowiony i wstaje z wózka. Widziałem takie sytuacje, a czasami dzieje się to przez lata w takim procesie dochodzenia do życia człowieka, który gdzieś to życie stracił. Ktoś mu je zabrał, ktoś je jakoś nadwyrężył, ktoś je zranił tak mocno, że czasami człowiek sobie może myśleć, no nie ma już dla mnie perspektywy normalnego, dobrego życia, nie? I jakby widzenie, że dzień po dniu, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu gdzieś do tego człowieka dociera, że to jest jeszcze nie koniec życia, nie? Że okej, nie wymarzę swojej historii, nie wytnię jej z przeszłości, nie wytnię jej ze swojej pamięci, ale to nie znaczy, że Bóg w tamtych momentach historii się z tej historii wycofał. Więc to na pewno są takie momenty uczenia się swego rodzaju cierpliwości i wrażliwości Boga.
Można sobie pomyśleć, że łatwo mówić, kiedy się jest po tej drugiej stronie
Mhm.
w terapii, tak? Więc chciałbym przeczytać tutaj fragment z książki osoby, która właśnie przeżyła i opisała. Tośka Szewczyk, Nie umarłam. I pod koniec książki są listy. Jest list do skrzywdzonej. I przeczytam jeden fragment. Pisze osoba, która przeżyła, tak?
Mhm.
Wykorzystanie. Nie wiem, czy w swoim cierpieniu miałaś doświadczenie obecności Boga. Nie wiem, jakie emocje związane z Nim pojawiają się w tobie. Wierzę, że On jest w stanie je wszystkie wytrzymać, jeśli tylko zechcesz je przed Nim wypowiedzieć. Wierzę też, że nie patrzy obojętnie na to, jak ograbiano cię z twojego ciała, emocji, duszy.
Często chwytam się słów, które Bóg mówi przez Zachariasza. Kto was dotyka, dotyka źrenicy mojego oka. Te słowa wracają do mnie, kiedy zastanawiam się, gdzie był Bóg, gdy działo się zło. On był we mnie. Dał się skrzywdzić we mnie, umarł we mnie, a potem zmartwychwstał. I delikatnie pyta, czy chciałabym wyjść z grobu razem z Nim. Zawsze delikatnie. On nie przekracza granic i nie robi nic wbrew tobie i wbrew mnie. Słowa, które zarówno nie wymagają komentarza, jak i nie ośmieliłbym się je komentować. Ale dla mnie niesamowite świadectwo tego, że można zobaczyć Boga nawet w swoim cierpieniu. Dziękuję za wysłuchanie pierwszej części wywiadu z Tomkiem. W drugiej części wywiadu Tomek będzie opowiadał o tym, jak pracuje z ludźmi, którzy przeżyli tego rodzaju tragedię. A jeżeli chcesz się skontaktować z Tomkiem albo chcesz, żeby ktoś, kogo znasz, z nim się skontaktował, to w pierwszym przypiętym komentarzu pod tym nagraniem znajdziesz link do Facebooka, do Fundacji Składak. A jeżeli oglądasz na Spotify, to w opisie tego filmu znajdziesz link. Dziękuję i zapraszam na część drugą. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.